Dzień dobry, witam panowie spod znaku wagi w czytaniu horoskopu grudniowego na dwa tysiące dwudziesty. Jak już też mówiłam u pań, jesteście ostatnim z czterech znaków, których no, czytam później, ale nie bez przyczyny. Tak? Widocznie tak musi być, słuchajcie. Dobra, nie przedłużając, ostatni miesiąc roku dosyć trudnego, yy, zaskakującego, karmicznego na pewno. Zobaczmy, jakie energie dla Was wypadły, co chce jeszcze w tym grudniu Wszechświat Wam powiedzieć, drodzy panowie. Dobrze, odłożymy sobie Waszą kartę. I teraz tak, najpierw mandala. Mandala wygląda tak. Cudowna mandala równowagi. Nie wiem, czy ją ładnie widać, czy nie. Podglądam. No, w miarę. No jest piękna, tak? Równowaga. Do tego nawołuje grudzień. Do poszukania harmonii, słuchajcie. Tutaj w tej mandali w żywiołem jest ogień. Ogień daje życie, tak? Ogień daje rozwój. Rozwój osobowości zarówno i rozwój na zewnątrz, tak? Ale dobrze jest właśnie najpierw zacząć od równowagi, hmm? by dobrze zarządzać potem swoją, swoją energią do tego rozwoju. Słuchajcie, tutaj runą, która mm, nam się pokazuje, jest Pertro. I to jest, słuchajcie, los. To jest karma przede wszystkim. To jest przyczyna i skutek. To to, co <laughs> nawet powiedziałam na początku, nie bez przyczyny też czytam wasze horoskopy na końcu. Tutaj w grudniu będą jeszcze albo jakieś wydarzenia losowe, których nie zdołacie przewidzieć. Zobaczymy jeszcze, co tarot pokaże, ale mogą być zaskakujące. Albo się komuś jakaś karma kończy i coś y, się wypełnia. Mówię, albo y, pojawią się osoby, sytuacje, które zmienią zupełnie jak gdyby y, wasze wizje, wasze postrzeganie, czy wasze y, sytuacje, czy to, co robicie, gdzie jesteście, kim jesteście. Tak? Bo tu wiele rzeczy, wiele aspektów może się pojawić, które przyniosą zmiany. I teraz tak. Mm, tu są też, słuchajcie, Pertro też mówi czasami o nałogach, tak? Więc tutaj też dobrze jest się zrównoważyć i może jeżeli kogoś to dotyczy, mm, Pójść inną drogą po prostu, tak? I teraz tak, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o czakrę yy, tutaj, to w tym, po prostu tutaj się jak gdyby pokazuje czakra pierwsza, bo ona, to jest jakby też początek. Yy, tutaj jest yy, też połączenie, tak, żeńskiej i męskiej komórki w jedno. To jest początek, to jest zakorzenienie, to jest, to jest coś, co daje właśnie życie. I tutaj jakby jest wezwanie, słuchajcie, też, to też jest karma. Nie urodziliście się bez przyczyny w danej rodzinie, w danym dniu, miesiącu i roku. Tak? Wszystko jest zapisem. Wszystko jest po coś. Dobrze jest to zrozumieć. Dobrze popatrzeć też, skąd pochodzicie, dlaczego i dlaczego taką rodzinę wybraliście. Tak? To tutaj grudzień zachęca do refleksji. To jest też to, by się właśnie poczuć też bezpiecznym w zrozumieniu, w uspokojeniu. Tutaj, jeżeli um, ktoś chce się pomodlić z panów, e, pojawia się Archanioł Jofiel, który właśnie mówi o mądrości. On przyciąga do nas plan na życie. Ten Boży plan daje zrozumienie Bożego planu, tego też planu naszej duszy. Z tym wpisem, który przyszliśmy, to jest po coś. O, bateria mi się kończy. Mam nadzieję, że dokończę dla Was film. Więc tutaj jakby jest potrzebne dużo równowagi i zrozumienia w tym grudniu u Was, w różnej sytuacji, a na pewno sytuacji karmy, losu, przeznaczenia. Jeżeli chodzi o wibracje dwa i osiem, czyli tu jest też, też jak u pań było, z jednej strony związek, z jednej strony współpraca, relacje, drugi człowiek, tak? Z drugiej strony pieniądz, materia, bezpieczeństwo, tak? Co jeszcze? Tu też tam się pokazuje serduszko, tak jak u pań z waszego znaku, serduszko, ale do tego jeszcze też dochodzą inne, inne tutaj też rzeczy, więc tu jest też i kręgosłup, słuchajcie, i, i tutaj jeżeli chodzi o te właśnie mm, sprawy y, kostne, szczególnie właśnie tutaj miednica, nogi, bo tu chodzi, jeżeli chodzi o czakrę pierwszą, ale też, słuchajcie, wątroba, tak, wątroba yy, i Tutaj akurat jest odnośnik do nałogów, co o tym powiedziałam też, tak? No, bo tu się takie rzeczy pokazują. Więc dobrze sobie pomyślcie. Okej. Mm. To jest tutaj też wasza siła, moi drodzy panowie, jak jesteście ojcami, jesteście mężami, byście tutaj byli w tym grudniu ostoją, byście byli bezpieczeństwem, byście byli, yy, byście mieli też sprawiedliwy osąd, byście byli wsparciem dla swojego rodu, tak? Yy, byście dawali bezpieczeństwo, po prostu, tak? Cudowna energia, zostawimy ją tutaj. Zobaczmy, oj, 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 chodź tu. Zobaczmy, co poka- pokaże jeszcze tarot. Tarot. Aha, no i widzicie, no i pięknie znowu nam tu idzie, bo tu jest równowaga, tu mamy też wycofanie się trochę, wyciszenie, przemyślenie, tak? Żeby potem ruszyć z kopyta, słuchajcie, żeby potem był rozwój, pasja, potem pokazuje się ten żywioł ognia, który jest pokazany, ale najpierw jest ta równowaga, najpierw jest sięgnięcie po mądrość w tym grudniu, najpierw jest analiza, najpierw jest poszukanie kierunku przed ruszeniem naprzód. Tak? To są jedne historie. Inne, słuchajcie, ktoś tu będzie się z Was y, albo w Waszej y, obecności, w Waszym otoczeniu, przepraszam, wycofywał, chował się gdzieś do środka, być może uciekał przed Wami. I teraz tak, są takie sytuacje, żebym tak szybko powiedziała, też zdążyła, bo jedna sytuacja jest taka, że albo to Wy się chowacie, generalnie przed światem, przed informacjami, przed tym wszystkim w tym grudniu, tak? Macie po prostu już jak gdyby dosyć i, i potrzebujecie wyciszenia, uspokojenia, właśnie złapania równowagi, bo macie pewnych historii dosyć, bo tak, póki co Was jeszcze to wszystko też atakuje. Więc słuchajcie, może atakować wszystko, może atakować jakiś inny mężczyzna, możecie wy sami się wewnętrznie też atakować, bo musicie coś zrobić, bo macie nadmiar obowiązków, bo chcecie coś jeszcze zdziałać, zadziałać, zdobyć. To może być jakiś przełożony, to może być współpracownik, to może być wspólnik, obojętnie to może być członek rodziny, który gdzieś jest napór, coś od Was wymagają, coś chcą, coś Was szarpią i tak dalej, i tak dalej. Wy trochę już macie jak gdyby dosyć, będziecie się jak gdyby wycofywać, będziecie jak gdyby znikać na jakiś czas, bo po prostu ten atak jest e, zbytni. I teraz tak, w drugą stronę może działać się tak, że to ludzie będą przed Wami na przykład uciekać, bo to mogą być Wasze energie, że Wy będziecie tak w grudniu chcieli jeszcze szybko zrobić, cokolwiek zrobić, dużo zrobić, może zdziałać, może będziecie jakoś tu tam tak próbowali przeforsować jeszcze jakieś sprawy, będziecie w, w takiej <laughs> energii po prostu ekspansywnej, że, że, że po prostu ludzie będą też stronić, uciekać, albo będą zawieszać Wam jakieś sprawy, odbijecie się od ściany, bo, bo, bo będzie Was za dużo z kolei, tak? To są takie sytuacje. Co jeszcze w tym grudniu? Niektórzy z Was, panowie, mogą się tak, jedni wpadać w, w takie stany skrajne. Słuchajcie, bo y, albo depresyjna, smutek, y, beznadzieja i w ogóle, y, tak? A z drugiej strony agresja, szarpanina, y, nerwy, stres, y, tak? Więc tutaj chaos totalny, dlatego jest potrzebna ta równowaga. Są też dwie energie skrajności. Słuchajcie, możecie dostawać y, dużo informacji w grudniu. W ogóle dużo informacji. Takie informacje, które po pierwsze wzbudzą Was nadzieję, popęd do działania, pasję, rozwiną tutaj i twórczo, i zainspirują, tak? Dadzą też wiatru w żagle. Inne z kolei właśnie skłonią do rozmyślenia, do weryfikacji swojego życia, swojego postępowania, swojej działalności, tak? Swojego tu i teraz, swojego czy swojej rodziny po prostu. Więc będą i refleksje, i działania, tak? Jest też, jest też możliwość podróży, przemieszczania się, wyjazdu, być może do rodziców lub rodziców do Was, tak? Lub do rodziny. Co jeszcze? Może być ważny ktoś z rodu, ktoś starszy dla Was, bardziej może mężczyzna, tak? Być może będą na jego temat jakieś informacje, być może trzeba będzie jechać, pomóc, wesprzeć, tak? Być może trzeba będzie kogoś zabrać do siebie, też otoczyć opieką. Co jeszcze, moi drodzy? No niektórzy panowie, słuchajcie, tutaj jedni, w, jak gdyby w później, którzy są powiedzmy w no, takiej drugiej połowie życia, dostaniecie jak gdyby taką drugą szansę, jeżeli chodzi na przykład właśnie o spotkanie kogoś, o uczucia, o, o napływ sił, napływ wigoru, tak, tutaj nawet i, i namiętności jakieś, więc nawet jeżeli jakieś z osoby z Was, które pomyślały, że może nic już takiego Was nie spotka, to, to i owszem, grudzień, grudzień może być niespodziewany pod tym względem. Inni panowie, jeżeli tutaj były, słuchajcie, jakieś na przykład w związkach takie, wiecie, cichsze dni, czy tak trochę się oddaliliście od siebie, czy każdy w swoją stronę tam poszedł troszkę, bo był zajęty, czy były jakieś takie separacje, to tutaj jest jakby napływ energii w grudniu, są nowe pomysły, jakieś nowe kierunki, zaczyna się tutaj dziać, jest wspólna fascynacja, jest zainteresowanie, zaczyna po prostu być gorąco, tak? Więc, więc, więc fajnie, więc wykorzystać tą energię, ona będzie fajnie sprzyjała. Co jeszcze? No w niektórych, w niektórych tutaj sytuacjach jest wezwanie do tego, drodzy panowie, żeby nie na szybko, żeby nie gwałtownie, żeby nie działać e, jak raptus, tylko wyważona taktyka, mądra taktyka i to już obojętnie jest, czy w relacjach, czy w biznesie, mądre taktyki, sprytnie. Coś gdzieś przetrzymać, coś gdzieś, słuchajcie, poczekać, tak, być może, słuchajcie, yy, trzeba będzie się yy, może poradzić kogoś bardziej doświadczonego, starszego, yy, czy znającego się w temacie, żeby nie samemu yy, tak bardzo, wiecie, nie? Na przymus. Dobra, co jeszcze? No tutaj może Wam też pomóc, mogą być pomocni w ogóle jacyś mężczyźni, czy, czy osoby, które są bardzo takie aktywne też i mądre i po prostu tutaj w Waszych wyzwaniach, w Waszych sytuacjach tych grudniowych też mogą Wam pomóc rozwiązywać pewne, pewne rzeczy. Tutaj też jest dużo też komunikacji takich jak komunikacji takiej jak, no komunikacji, no es em esy, jakieś pisanie, jakiś może romans internetowy, słuchajcie, też jest pokazany. No i okej. Co jeszcze mamy? Jeżeli będzie Wam potrzebne, bo tutaj też do równowagi, słuchajcie, nawet w grudniu będzie Wam potrzebny jakiś specjalista, być może właśnie jakiś terapeuta, być może taroterapeuta, tak? Być może psycholog, czy inny specjalista od jakichś innych rzeczy, może nawet seksuolog, czy tak dalej, żeby coś pomóc, to śmiało umawiajcie wizyty, radźcie się, rozwiązujcie też y, tą metodą swoje sprawy, swoje sytuacje. Szukajcie równowagi, gdzie można, bo jak gdyby okoliczności może być wiele. Słuchajcie, może się też ktoś po prostu pojawić w Waszym życiu, który wprowadzi w ogóle zupełnie inną energię ożywczą, to jest raz, a z drugiej strony zupełnie mądrą, kogoś takiego nauczyciela, możecie taki autorytet jakby się wesprzeć, poradzić, zainspirować, to już mówiłam wcześniej, natomiast ktoś taki może się pojawić, ktoś, kto, ja nie wiem, jak, czasami to jest niespodziewanie, gdzieś się natykamy, gdzieś coś tam, tak, właśnie tu jest ta los, los karma, który będzie bardzo istotny w Waszym życiu. Ktoś, kto wiele właściwie dobrego wprowadzi w Wasze życie, bardzo interesującego, bardzo takiego być może wzniosłego i coś, co, co, co Was po prostu jak gdyby poprowadzi ku bardziej dojrzałemu myśleniu, działaniu, słuchajcie. To też może być bardziej takie działanie w interesach również, takie wiecie, sprawniejsze, więc takie sytuacje mogą się tutaj zadarzyć. No, niektórzy z Was mogą być tu też bardzo ognistymi kochankami w, w tym grudniu jeszcze, bo to też się bardzo pokazuje i możecie być bardzo atrakcyjni, bardzo wtedy jeszcze uważani za, za, za bardzo takich, wiecie, e, inteligentnych i ro, po prostu rozwiniętych duchowo, takich, wiecie, którzy wpatrują się w kobiecą duszę. Więc tu też jak gdyby wykorzystajcie. To w ogóle też jest zachęta trochę, żeby w tej równowadze, żeby tu troszeczkę się też duchowo porozwijać, tak? Popatrzeć, zrobić wgląd wewnętrzny, tak? Też co chcę, gdzie chcę, kim jestem, jak to wszystko wygląda, do czego to moje życie mnie doprowadziło i, i moje działanie. Mhm. Yy, może trzeba troszkę inaczej, tak? Gdzie indziej, to znaczy też zmienić może kierunek, yy, może trochę powo- powoli, nie tak szybko, tak? Może inaczej. No to już od Was zależy, co, drodzy panowie, tam wprowadzicie za zmiany. Bardzo ciekawy też miesiąc, bardzo ciekawy, tak jak było u koleżanek Waszych z wagi. No dobrze, co mamy jeszcze tu w związku? Ale jaka piękna karta. Proszę, zobaczcie. No, widzę, z tyłu jest mhm, forgiveness, wybaczenie, pięknie. Zobaczcie. I to jest... Ta karta mówi o tym, by przestać koncentrować swoją energię na przeszłych wydarzeniach, na tym, co było. To jest ta karma, żeby tu właśnie zrozumieć przyczyna, skutek, przyczyna, skutek, tak? Tutaj też wy tworzycie cały czas karmę, proszę o tym pamiętać. Nie tylko odrabiacie swoją, ale tworzycie następną, więc też jest kwestia, przemyślcie swoje zachowania, jaką karmę tworzycie dalej, czy macie jakąś powtarzalność sytuacji, czy, czy może właśnie też coś zmienić, tak jak było, było u, u pań wag. E, przeszłość dobrze, była, y, no i była właśnie. I coś zbudowała, coś przeżyliście, czegoś doświadczyliście, coś się nauczyliście. Czasami po prostu e, warto, warto zostawić, żyć tu i teraz, przemyśleć, wziąć co, co cenne i pójść dalej. Ta karta też mówi, że jak koncentrujesz się na przeszłych wydarzeniach, to dla życia jak gdyby to jest strata. I masz y, po prostu kreować swoją rzeczywistość poprzez y, wyobrażenie sobie o tym, Co jeszcze otrzymasz? Nie już to, co otrzymałeś, tak? Pamiętaj, że to, co myślisz, yy, marzysz i wyobrażasz sobie, yy, to wszystko jest ważne. To wszystko właśnie też buduje rzeczywistość. Teraz kwestia tutaj, dobrze pomyśl, czego chcesz, czego sobie życzysz, jak ma to wyglądać, bo to wszystko idzie do wszechświata, to też są informacje, to też są intencje. To jest dużo żywiołu ognia, ja, drodzy panowie, jeżeli macie ochotę, bo tutaj oprócz modlitwy też, jak, jak, jak do równowagi, możecie też popracować z żywiołem ognia i możecie, możecie palić tutaj intencje, dając, dając pewne informacje, co chcecie do siebie też przyciągnąć. Tak? A z drugiej strony zrozumienie tego, co już było, słuchajcie, co już było. Piękna opieka tutaj też anielska jest. Cudownie. A niektórzy, tak jak Wam powiedziałam też wcześniej jeszcze w mandali, dobrze byłoby, słuchajcie, gdybyście byli tu mądrymi, wspierającymi, bezpiecznymi partnerami i mężami, ojcami, bo w tym grudniu będziecie, taka postawa będzie potrzebna wasza. Po prostu mądrego faceta, mądrego faceta, bezpiecznego, wspierającego, dającego po prostu, no, piękne poczucie wsparcia. No i tego, tego życzę. Natomiast szybko jeszcze, widzę, czas mi się kończy, yy, przesłanie na koniec. Okej, pustynię tu mamy. Zobaczmy notateczki, co tu. Proszę, karta wygląda tak. Kop głęboko w poszukiwaniu inspiracji i prawdy. Tak, tu jest. Czasami w sobie trzeba pokopać trochę. Nadszedł czas, by stać się odpornym i elastycznym. Może myślisz, że życie nic ci nie oferuje, a ty sam pozbawiony jesteś kreatywności i polotu? O nie, na pewno nie tu. Ta karta przypomina ci o nabywaniu odporności podczas doświadczania trudnych lekcji życiowych. Musisz oszczędzać energię, musisz dobrze zorganizować wnętrze, emocje, uczucia, myśli. Proszę, by, by wytrwać i dojść do oazy, której szukasz. Pamiętaj, że można przystosować się do pewnych warunków, żeby przetrzymać okres nieurodzaju. Ty masz te systemy wytrwałości. Oj, masz, Wago, drogi pa, panie, wa, pa, panie Wago. Tak, masz, bo możesz. E, masz w sobie głęboko i znajdź je. Być może szybciej się, e, być może szybciej e, osiągniesz pewne rzeczy, tak? Gdy znajdziesz w sobie odpowiedzi, znajdziesz w sobie źródła i rozwiązania, tak?
Możesz odkryć ciekawe, zaskakujące umiejętności i cechy w sobie. Tak. I to pięknie tu współgra, moi drodzy panowie. Tak, od, tu też jest pomyślenie. No pięknie mi karty te wyrocznie podpowiadają jeszcze dalsze rozwiązania. Proszę, tu możesz też znaleźć w sobie pasję, namiętności, różne inne kreatywność, inspiracje do innych działań, do zmiany, do, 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 ach, do tworzenia, do działania, do wszystkiego, drodzy panowie. I zachęcam, by ten grudzień był właśnie takim e, przełomowym też miesiącem i wprowadził Was w nowe energie, mądre, cudowne, działające, inspirujące, tak? Bezpiecznie otwórzcie się na to, moi drodzy. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Pa, pa!